Dobrze, dalej co tam pisze? Czytaj cioci ładnie. Gdzie jest krówka? Pokaż krówkę. Pokaż krówkę. Gdzie jest krówka? Nie, to osiołek. Nie. Czytaj cioci dalej ładnie. Poczytasz? To czytaj. Poczytaj troszkę. Czytasz? Maja? Pokaż. Domek.
Idzie.
No, czytaj ładnie.
Mleko. Duże mu.
Już skończyłaś?
Nie, to nie.
To czytaj ładnie, ciocia posłucha. Aha! Już? Druga, tak? Chory kotek. Tak? Powiedz mi na chory kotek. Czytasz? Czytaj ładnie, cioci. Dobre? Czytaj. Maja? Co tam się stało? Majuś, a gdzie twój tatuś? Gdzie? Pojechał do pracy, tak? A mama? W pracy. A co Majka robi? Czyta książki, tak? Brawo! Już koniec? Aha, już skończyłaś?
Aha. Koniec? Jeszcze jedna, tak? Jeszcze nie. Kubuś, tak? Super. Następna, tak? Wars i Sawa, tak? Czytamy. Czyta Maja? Czyta. Ślicznie czyta Niunia. Fafa. Co tam jest?
Nie.
Maja, robimy siku?
Nie.
Nie chce Niunia siku? Idziemy na nocnik?
Nie.
Idziemy. A jak robi krówka?
Mu.
A wrona?
Ka. Nie fa fa xiao.
A piesek?
Nie ma.
Jak robi piesek?
Fa
A kotek? Jak kotek robi?
Paci.
Maju, jak robi kotek?
Paci.
Ale kotek jak robi?
Nie paci.
A myszka? Pi, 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 tak?
Paci. Ba paci.
Jak robi myszka? A kotek?
Miau.
Jak?
Miau.
A wrona?
Ka.
Super. Kończymy, tak?
Nie ma mu. Boże mój żaba. Boże żaba.
A pośpiewasz troszkę cioci?
Mm, mm, mm.
Chodź, Boziu, Boziu, daj zdrówka.
Chodź. Tutaj.
Gdzie? Pokaż. Ptaszek.
Nie mu.
Nie, ptaszek.
Mu.
<laughs> Nie.
Tak. Mu.
Nie.
Mu.
Nie.
Mu.
Nie.
Mu.
<laughs> Nie.
Mu to mu.
To ptaszek.
Mu.
Okej.
Lelisa. Lelisa.
Czytasz dalej? Gdzie jest Kubuś?
Tutaj jest.